Cześć! Nie masz pomysłu na zrobienie ciekawego i przepysznego śniadania? W takim razie oglądaj do końca. No to lecimy z tematem. Do tego potrzebujemy bułki. Wyjmujemy środek z bułek, następnie odkładamy na blachę i szykujemy farsz. Do farszu dodajemy szynkę lub salami. Ja w tym wypadku wybrałem salami, kroję to w kostki, następnie pomidorki, natka pietruszki, wszystko wrzucam do miski, doprawiam solą i pieprzem, mieszam i następnie zabieram się za najważniejszy składnik tego dania. To jest ser żółty. Tak, kroimy ser żółty oczywiście w kostki, następnie dodajemy ten ser żółty częściowo do miski, do tego farszu, wymieszamy, a następnie odkładamy. Farsz dodajemy do bułek, uzupełniamy środek i na sam koniec posypujemy tym serem i zapiekamy w piekarniku 180 stopni na około 10 minut. Czas na drugi przepis. Pasta. Obieramy makrelę, rozdrobnioną makrelę wrzucamy do miski, dodajemy następnie ugotowane jajka na twardo. Następnie dodajemy paprykę. Możecie dać paprykę, a nie musicie. Ja dałem. Tutaj dałem ogórka kiszonego. Możecie również dać ogórka konserwowego i obowiązkowo natka pietruszki. Wszystko wrzucamy do miski. Dodajemy łyżkę musztardy francuskiej, dwie łyżki majonezu kieleckiego i następnie sól, pieprz, oczywiście do smaku i wszystko blendujemy na konsystencję pasty. I oto tak prezentuje się gotowe, mistrzowskie moje śniadanie. W takim razie życzę Wam smacznego, udanego dnia. Trzymajcie się, cześć.